Anna i Krzysztof poznali się na portalu My Dwoje, gdzie oboje szukali bratniej duszy po czterdziestce. Ich pierwsza rozmowa rozpoczęła się od wspólnej pasji – gotowania. Anna, z zawodu dietetyczka, uwielbiała eksperymentować w kuchni, a Krzysztof, pasjonat kulinarny, zawsze szukał nowych przepisów. Ich rozmowy szybko przerodziły się w wymianę przepisów, a później wirtualne gotowanie razem. Jednym z najbardziej pamiętnych momentów był ten, gdy przygotowali razem danie, które Anna zaproponowała na ich pierwsze spotkanie. Była to wyjątkowa kolacja, którą Krzysztof przygotował dla Anny, korzystając z jej wskazówek. To danie stało się symbolem ich relacji, przypominając im, jak ważne jest wspólne dzielenie się pasjami i wspieranie się nawzajem. Z czasem ich relacja rozkwitła, a wspólne gotowanie stało się nieodłącznym elementem ich życia. Anna i Krzysztof zrozumieli, że miłość można znaleźć w najmniej spodziewanych miejscach, nawet w kuchni. Jeśli chcesz poznać więcej takich inspirujących historii, odwiedź My Dwoje i przekonaj się sam. Zostaw komentarz poniżej i podziel się swoimi doświadczeniami z randkami online. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymać próbny dostęp do My Dwoje.